Zrobione!
Brawo! Bardzo udany kształt. Guciu, proszę pilnuj dokładnie kształtu i rozmiaru. A ty, Maju?
Bardzo ładne, prawda?
Ładne, ale w ogóle niepraktyczne. Tak nie wygląda plaster. Musisz wykonywać polecenia, Maju. To obowiązek w ulu. Dzieci to łąka.
Jejku, jak tu cudownie!
Drogie pszczółki, nadszedł już czas nauczyć się latać.
O, ja też chcę latać.
Ojej, trudne.
Fruwanie to podstawa. Ustawiamy skrzydła w tej pozycji, a potem ruszamy nimi rytmicznie. O tak.
Ojej.
No i lecimy! Widzicie? To bardzo proste.
Ojej.
<laughs> Teraz wasza kolej. Gucio?
Ja? A, ale ja mam miód i muszę...
Ruszaj, Guciu. Daj, ja potrzymam.
Nie.
Guciu, musisz fruwać.
Ach. Ach.
Dawaj, Guciu, dasz sobie radę, tylko się odważ.
O, a, auć, o, ła, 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 ła. A, e.
Trzymaj się!
<laughs> Patrzcie, ja fruwam! <laughs> O, o, a, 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 u.
Guciu? O, o. Nic ci się nie stało? Jesteś cały?
E, jestem cały i zdrowy.
Dobrze. Wiesz, następnym razem pójdzie ci lepiej. Maju, teraz ty.
O! Wow! <laughs> Uhu! <laughs> O! O!
Maju?